Siemanko, z tej strony Dark Krzyś i dzisiaj znowu jedziemy w Assetto Corsie i przejedziemy się tym razem troszeczkę innym samochodem. Szczerze mówiąc, to jest jedno z niewielu nowoczesnych samochodów, które naprawdę mi się podoba. W ogóle znowu nagrywam, bo źle wrzuciłem filmik, ale ponieważ akurat, bo znowu o złej godzinie, tym razem jakoś o północy mi się wrzucił ten short z Assetto Corsy. <clears throat> Nie wiem w ogóle dlaczego, ale coś mi się musiało źle poustawiać. No dlatego tutaj postanowiłem, że i tak mam chęci sobie pojeździć właśnie no tym samochodzikiem tutaj znowu na Nürburgringu, więc uznałem, że po prostu to nagram i wrzucę, bo to nie są dla mnie takie jakoś mocno obciążające filmy, tylko sobie po prostu to mogę no dosyć szybko w razie czego wrzucić i nagrać, także to mi się podoba. <laughs> Tym razem jedziemy w ogóle samochodem z napędem na przód, co zresztą chyba słychać, bo bardzo mi piszczą opony, dlatego że to auto jest podsterowne. Przy czym co ciekawe, ono w szybkich zakrętach zachowuje się dużo lepiej niż w wolnych. Czyli właśnie w wolnych to no dosyć dużo jest tej podsterowności, natomiast później jak pojedziemy właśnie na tą taką może bardziej szybką część toru, to zresztą nawet już tutaj widać, że powyżej tam tych 100 na godzinę to elegancko sobie to auto radzi. Trochę teraz jeszcze było podsterowności. Jedziemy dzisiaj w ogóle na tym trochę większym okrążeniu Nürburgringu, czyli tym takim jak właśnie no jechali przez 24 godziny. Oglądałem ten wyścig, bardzo mi się zresztą podobał, także się cieszę, <laughs> że sobie oglądałem. Strasznie mnie dziwi to, że na starcie nie było w ogóle żadnego wypadku, przecież to ponad 100 samochodów startowało. Także naprawdę fajnie, że tam jest tak to, no że kierowcy po prostu są na tyle ostrożni, żeby się tam nie rozbijać. To jest naprawdę spoko. Także naprawdę super wyścig. Trochę padało, <laughs> to też tam trochę urozmaiciło cały jego przebieg. Też nie oglądałem jakoś straszliwie mocno, ale cały czas w tle tam większość doby miałem <laughs> włączone. Także tak przez to mam bardzo duże chęci, żeby na Nürburgringu jeździć i na Nordschleife przede wszystkim, bo sam Nürburgring to by było trochę mało. Okej, tutaj jest właśnie ten fragment toru, na którym bardzo łatwo stracić przyczepność.
Dobra, teraz mamy wyskok. Spróbuję tutaj, o, dopiero teraz zahamować. Ale jak widzicie, im szybciej się jedzie, tym naprawdę to auto sobie radzi ładniej <laughs> w tych zakrętach i mniej piszczy oponami, także to jest naprawdę fajne. Podoba mi się coś takiego. Zobaczcie, jedziemy 230 na godzinę. Może troszeczkę jednak tutaj przyhamuję. O, bo tutaj... O, ale super, no przy 200 wszedł w taki zakręt, naprawdę super. Ale było przez chwilę słychać fajnie, bo jechaliśmy pod takim elementem. <laughs> Tutaj też ta sekcja zakrętów jest naprawdę fajna. Szczególnie, że tu się tak można bardzo mocno rozpędzić. Trochę docisnę teraz hamulca. Podoba mi się w tym samochodzie to, że nawet jak się straci przyczepność, bo się za mocno zahamuje, to bardzo łatwo jest ją odzyskać. Naprawdę super się prowadzi to auto i mimo, że nie jest może aż tak straszliwie szybkie, to naprawdę daje bardzo dużo frajdy z jazdy, przy czym no jakby nie ma co narzekać, przecież się parę razy rozpędziliśmy do naprawdę grubo ponad 200, więc jakby <laughs> nie chcę tutaj mówić, ale porównując z niektórymi samochodami, no to jest jednak wolniejsze, które tu mamy w Assetto Corsie, ale tak jak mówię, no z przednionapędówek zdecydowanie chyba najfajniejszy samochód, jakim tutaj można jechać. Zresztą tak jak mówię, no to jest naprawdę jedno z niewielu aut nowoczesnych, które autentycznie mocno mi się podoba i pod kątem wyglądu, i pod kątem właśnie no stylu jazdy. Niepotrzebnie tam ten hamulec wcisnąłem, bo przez to mnie zarzuciło lekko. Ale tak jak mówię, no w tym samochodziku to jest tak proste do opanowania. Zrobimy tylko jedno okrążenie dzisiaj, bo już jest trochę późno. Znowu. <laughs> Więc nie chcę tutaj się przemęczać. Teraz trochę przesadziłem, ale wszystko pod kontrolą. Właśnie fajne jest to, że w tym aucie można się ślizgać i to w bardzo kontrolowany sposób. Także to mega mi się podoba. Że trochę przyhamuję, bo tutaj się obawiam, że właśnie jeszcze jakbym jeszcze lepiej ten samochodzik znał, To by było jeszcze lepiej. Teraz znowu przesadziłem. <laughs> Ale widzicie też, że ono naprawdę bardzo ładnie reaguje na hamulec. No i właśnie jak podoba mi się w nim to, że jak się przesadza, to nie karze ono jakoś mocno za błędy, tylko z większości rzeczy da się wyjść, także to jest naprawdę fajne. Bo i potrafi w zakręcie wyhamować i wszystko, także naprawdę świetny samochód. Patrzę sobie na mapkę na wszelki wypadek. O, teraz znowu ostro przyhamowałem i trochę mi go zarzuciło, ale bez najmniejszego problemu się da z tego wyjść. Jak się nie przesadza, to wcale mu koła nie piszczą, tylko trzeba to robić z wyczuciem. Jedynka i dwójka jest jedynie taka, że no tamto te koła <laughs> nam potwornie nie chcą chwycić przyczepności, ale to też wynika z tego, jak dużo mocy jest w tym samochodziku, a to jest jednak przednionapędówka, więc no trudno się dziwić, że przy niskich prędkościach jest podsterowny i że piszczy oponami. <laughs> Ale też turbo słychać. Ale wprowadzenie, no mi naprawdę najbardziej w tym samochodzie to podoba się to, jak ono jest przyklejone w ogóle po pierwsze do drogi, po drugie to, że ono dokładnie robi to, co ja chcę. To jest tak, że dokładnie o, nawet teraz jak wpada w leciutko w poślizg, to ja w pełni go kontroluję i widzę, co się z tym autem dzieje, a nie tak, że jakieś takie niespodziewane albo dziwne tutaj mam zachowanie, bo w niektórych autach tak jest, a tutaj w pełni mam kontrolę nad tym samochodem. Bardzo mi się to podoba. I wcale nie ma turbodziury, nawet jak tutaj mamy te 4000 obrotów, to bez najmniejszego problemu sobie przyspiesza, mogę cały czas na jednym biegu jechać. Także naprawdę super. Teraz go wbiję już na trójkę, żeby go też nie dusić za mocno. O, tutaj wyskok kolejny. Nie aż tak bardzo odczuwalny w tym samochodzie. Dlatego, że też nie jechałem aż tak strasznie szybko.
Już zaczynam zapamiętywać tę całą nitkę Nürburgringu. Nie muszę aż tak bardzo patrzeć na mapę. To było ryzykowne to, co teraz zrobiłem, dlatego że <laughs> jakbym troszeczkę jeszcze bardziej szarpnął kierownicą, to by mi uciekł tył zupełnie. O, i widzicie, no pięknie mogę sobie dohamować do zakrętu. Super auto, naprawdę. O, i tu możemy sobie przejechać przez tarkę. I teraz się rozpędzimy. Zobaczymy, do ilu się to autko w ogóle rozpędzi. Jestem ciekaw. To jest bardzo dobre pytanie. I teraz na wyjściu, o, trochę mamy podsterowności, ale wcale nie dużo. Pięknie wyszedł. 160 było na wyjściu. Wrzucamy piątkę, teraz dam posłuchać silnika. 250. Bardzo ładny wynik. 6000 obrotów. Jeszcze ciśniemy cały czas. Jeszcze, jeszcze, jeszcze 265 było i wciśnijmy już hamulec. Na wszelki wypadek. Mógłbym teoretycznie później, ale już nie chcę, bo mamy naprawdę ładne okrążenie, to żeby go nie zepsuć. Ok. I zjeżdżamy do boksu. Dzisiaj tylko jedno okrążenie, a w sumie to może zrzućmy sobie na czwórkę, przyhamujmy. O, albo i na piątkę. 2,5 tysiąca obrotów, dojedziemy sobie na spokojnie do boksu. No i też bardzo ładnie, o, wyhamował. No i cóż, tyle. Nie przedłużam, mam nadzieję, że taką alternatywę dla shorta to też wam się ona spodoba, bo shorta niechcący wrzuciłem o północy, więc o 16 wrzucę ten film. No i cóż, pewnie więcej takich filmów nagram, bo mega mi się to spodobało. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.